Z pewnością nie jest łatwo podróżować dzisiaj samochodem po Warszawie, ponieważ niemal całą dobę obecne są tutaj korki, które ograniczają poruszanie się po mieście. Ten sam problem dotyczy autobusów, które mimo buspasów także trafiają na zatory, w związku z czym tworzą się niemałe opóźnienia. Z odsieczą przyszła kolej, ponieważ szybka kolej miejska oraz inne pociągi, jak na przykład warszawska kolej dojazdowa, ułatwiły życie warszawiakom. Sprawiły one, że mieszkając w sąsiedztwie przystanku w zasadzie traci sens posiadanie samochodu, jeżeli poruszamy się tylko po mieście. Prawdziwą rewolucją dla wielu miast na całym świecie jest jednak podziemna kolej, którą zatrzymać może tylko wypadek lub awaria, co nie zdarza się często. Na całym świecie, ponieważ linie metra można spotkać niemal wszędzie. Nie jest to jednak żadna nowość, ponieważ pierwsza taka kolej pojawiła się już w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w Londynie. Dzisiaj stolicę Anglii oplata jedenaście linii, a pociągi zatrzymują się na dwustu siedemdziesięciu dwóch stacjach. Co ciekawe, szacuje się, że z londyńskiego metra dziennie korzysta ponad trzy i pół miliona pasażerów, czyli blisko dwa razy więcej niż ludność Warszawy. Najdłuższy system metra na świecie funkcjonuje dzisiaj w Szanghaju. Ma to swoje uzasadnienie w liczbach, ponieważ miasto to zamieszkuje ponad dwadzieścia sześć milionów osób i niemal połowa z nich codziennie korzysta z podziemnych pociągów. Najdłuższy, ponieważ długość całej sieci rozciąga się na aż sześćset siedemdziesiąt trzy kilometry, czyli niemal tyle, ile w linii prostej dzieli Szczecin oraz Przemyśl. Jako najbardziej rozbudowane metro na świecie podaje się jednak system podziemnej kolei w Nowym Jorku. To właśnie ten system posiada najwięcej na świecie stacji, aż czterysta siedemdziesiąt dwa, a składa się na niego najwięcej na świecie linii, bo aż dwadzieścia siedem. Co ciekawe, jest ono dostępne całą dobę, co wcale nie jest standardem na świecie, ponieważ takimi warunkami mogą pochwalić się tylko trzy miasta. Trzeba przyznać, że przy tych liczbach warszawskie metro wygląda dosyć blado. Natomiast należy docenić, iż jest to jedyny taki system podziemnych kolei w Polsce i raczej długo jeszcze takim pozostanie. Funkcjonuje ono już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, natomiast pierwsze kroki podjęto dużo wcześniej. Świadczy o tym data pierwszej uchwały w sprawie warszawskiego metra, którą podjęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, czyli aż siedemdziesiąt lat przed uruchomieniem pierwszej nitki.
Dwa lata później zatwierdzono i rozpoczęto pierwsze prace geologiczne. Wstrzymał je jednak jeden z największych kryzysów w historii kapitalizmu. Na powrót rozmów o warszawskim metrze trzeba było zaczekać kilka lat, aż w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Stefan Sarzyński powołał Biuro Studiów Kolei Podziemnej, które zaktualizowało plany. Następnie budowa się rozpoczęła, jednak szybko przerwał ją wybuch drugiej wojny światowej, w związku z czym pomysł podziemnej kolei w Warszawie przeszedł na dalszy plan. Zaraz po jej zakończeniu pomysł oczywiście powrócił, z tym że w nieco odmienionej formie. Przebieg linii w zasadzie pokrywał się z tym, jaki mamy obecnie, jednak z planowanych dwudziestu jeden kilometrów trasy tylko siedem miało znajdować się w tunelu. Reszta miała biec już nad ziemią. Finalnie cała ta koncepcja zakończyła się na fazie projektowania. Kilka lat później, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, rząd podjął kolejną uchwałę o budowie metra w Warszawie, tym razem już całkowicie zanurzonego pod ziemią. Plany były ambitne, ponieważ zakładały one, że już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku istnieć będą trzy linie. Oczywiście nic z nich nie wyszło, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nadal w całości nie jest gotowa nawet druga linia. dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku rozpoczęto budowę na Pradze. Trasa podziemnej kolei miała przebiegać pod Wisłą, a jej pierwszy odcinek planowo miał być oddany osiem lat później. Z powodu falowo narastających kosztów budowę ponad siedmiokilometrowego odcinka ograniczono do odcinka doświadczalnego na Pradze. Wybudowano wówczas ogromną komorę rozjazdową oraz tunel szlakowy o średnicy sześciu metrów i długości nieco ponad jednego kilometra. Pracę jednak definitywnie przerwano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Co ciekawe, dzisiaj jeden z wykopanych wtedy tuneli stanowi niedostępną atrakcję dla eksploratorów. Trzeba jednak pamiętać, że samodzielne wycieczki do tego miejsca są nielegalne i mogą być niebezpieczne. Do pomysłu budowy powrócono kilkanaście lat później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Powstały wówczas techniczno-ekonomiczne założenia pierwszej linii metra. Uchwałę o jej budowie podjęto jednak osiem lat później, dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku wbito w ziemię pierwszy stalowy pal i tę datę uważa się też jako początek budowy pierwszego jedenastokilometrowego odcinka łączącego Kabaty z Politechniką. Konstruowanie tej trasy trwało jednak aż dwanaście lat, ponieważ po drodze napotykało sporo problemów. Uroczyste otwarcie odbyło się siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
Następnie krok po kroku otwierano kolejne odcinki, jak na przykład Politechnika Centrum w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, Centrum Ratusz Arsenał w dwa tysiące pierwszym oraz Ratusz Arsenał Dworzec Gdański w dwa tysiące trzecim roku. Finalnie całą pierwszą linię ukończono dwudziestego piątego października dwa tysiące ósmego roku, kiedy to otwarto ostatnią stację na Młocinach. Warszawiacy, spoglądając na inne miasta, gdzie praktycznie wszędzie można dojechać metrem, nadal byli nienasyceni, choć wraz z otwarciem metra życie wielu mieszkańców Warszawy stało się prostsze. Wynikiem tego było podpisanie umowy na budowę drugiej linii już w październiku dwa tysiące dziewiątego roku. Następnie przystąpiono do projektów oraz starania się o uzyskanie niezbędnych pozwoleń. Cały proces trwał dwa lata, aż w drugiej połowie dwa tysiące jedenastego roku rozpoczęła się budowa centralnego odcinka drugiej linii metra. Jednak podobnie jak w przypadku pierwszej linii pojawiły się problemy. Tym razem z wykonawcą, który ciągle przesuwał datę oddania jednej z najważniejszych inwestycji w Warszawie. Pierwotnie plany zakładały, że budowa wspominanego odcinka zakończy się w dwa tysiące trzynastym roku, jednak prace opóźniły się z powodu zalania budowy stacji Centrum Nauki Kopernik. Rok przed planowanym oddaniem budowniczy natrafili na ciek wodny, przez co teren budowy został zalany. Z tego powodu trzeba było zamknąć także tunel Wisłostrady, co spowodowało ogromne korki. Prace naprawcze trwały blisko rok i zakończyły się w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku. Cała budowa zakończyła się trzydziestego września dwa tysiące czternastego roku, a oficjalne otwarcie pierwszego odcinka drugiej linii łączącego Rondo Daszyńskiego z Dworcem Wileńskim otwarto ósmego marca dwa tysiące piętnastego roku. Następnie oddawano kolejne stacje. Odcinek do stacji Trocka gotowy był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, natomiast przedłużenie z Ronda Daszyńskiego do Księcia Janusza czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Budowa drugiej linii warszawskiej podziemnej kolei cały czas trwa i niedługo mają zostać udostępnione kolejne stacje. To jednak nie koniec, ponieważ w planach jest już trzecia linia, której budowa ma ruszyć po zakończeniu prac nad nitką numer dwa. Dzisiaj nikt chyba nie ma wątpliwości, że metro w Warszawie jest niezbędne i najpewniej jego rozbudowa będzie trwać jeszcze przez wiele lat. Wszystkich najświeższych informacji dowiecie się oczywiście na kanale Pociągi, natomiast teraz zachęcam do obejrzenia innej, tym razem w większości naziemnej linii kolejowej, która podobnie jak metro odmieniła Warszawę.